Karol Bielecki dostał nowe gogle, nowe okulary, większe amerykańskie, które, które mają mu ułatwić jeszcze lepsze
O, właśnie widzimy to, zobacz teraz. I co? I te, i te, i te okulary będą zabezpieczały jego, jego rozumiem, oczy.
poruszanie się.
Bardzo dziękujemy. Tyle Kuba Wuls. To był...
Dziękuję bardzo. Jeszcze tak, jak mogę szybko powiedzieć, mój czas w Orange Sport dobiega końca. Bardzo wszystkim chciałem podziękować za to, że miałem okazję tutaj przez półtora roku pracować. Naprawdę fantastyczne miejsce i dziękuję tobie, dziękuję tym wszystkim ludziom, którzy pracują tam w reżyserce, których w telewizji nie widać. Dziękuję szefom, tym wszystkim, którzy tutaj mnie zatrudnili, tym, tym ludziom, którzy, którzy ze mną pracowali. Także wszystkim bardzo dziękuję.
My też, Kuba, tobie dziękujemy. Będziesz musiał zapłacić za reklamy, które nie zostały wyemitowane. To będzie taka <laughs> nagroda dla ciebie. Kuba wraca do Stanów Zjednoczonych, tylko tak dodam. Tak więc pożegnanie z Kubą.
The ninth and final hole.
Hold that, hold that, hold that the whole way. Oh my goodness.
Uwaga.
Czoło.
Proszę Państwa, jesteśmy znowu w Łodzi.
Dzisiaj się cieszę z tego, z tego kaprala. Wiem o tym, że to, że zdobyłem złoty medal w Barcelonie, przyczyniło się do tego, że mogłem awansować. Jest to wiadomo wielkie wyróżnienie, tym bardziej, że spotkałem się kolejny raz z ministrem, z rąk ministra. Z tego, co mi się wydaje, to tak minister raczej awansuje bardziej generałów. Więc to jest też wyróżnienie, a chociaż ma, nie uważam, nie uważam, że będę kiedyś generałem. Nie, nie, aż takich ambicji nie mam.
In two thousand eight, aged eighteen, he became the youngest winner in the second run of NASCAR, what is now the nationwide handed him a place in history.
Joey Logano, nineteen years old, one month and four days. Is
Dziękujemy Państwu za ten poranek. Zapraszamy na jutrzejszy także, tak? Ja już dziękuję i testuję piłkę.
Dziękuję w imieniu Piotra Hołdrycha. Ja się teraz zabawię w naszych redakcyjnych kolegów Leszka Bartnickiego i Mateusza Święcickiego i spróbuję ten strzał skomentować. Zbyt wiele mówić nie będę musiała. No, no, proszę Państwa, czyżby? No proszę, pięknie. Bramka, piąta bramka w Ekstraklasie w tym sezonie. Proszę zobaczyć radość mojego kolegi.
Co by pani powiedziała naszym polskim piłkarzom, którzy od marca nie strzelili ani jednej bramki?
Chłopaki, do roboty!
<laughs>
Śliczne torty, Zunia. Drugie, drugie urodziny.
Wow, proszę. I to jeszcze widzisz specjalnie dla ciebie w kształcie piłki. Lubisz torty?
Tak, uwielbiam, ale tak naprawdę ze słodyczy najbardziej śledzie, ale Orange Sport zjem z przyjemnością.
Słuchaj, to może zdmuchniesz? Bo ja się nie mogę przechylić za bardzo.
Nie, ja... Proszę bardzo.
<laughs>
Specjalnie, especially for you.
Wow, sto lat, sto lat.
Rios jest, z tego co się dowiedziałem, jest w Argentynie. Dzisiaj dopiero wraca. Ciężko po pięciu dniach, że nie ma go na treningach, po ciężkiej podróży, żeby zaskoczył. No i zobaczymy, jak będzie jutro wyglądał na rozruchu. Dobra muzyczka.